Tak więc, tak więc level, level pierwszy. Ym, ogólnie zmieniłem nick, jakby, jakbym nie dawał tamtego przywitania do filmu jednak, ale tak, y, zmieniłem niczek. Ym, także no. Dobra, gościu. Nie no, zamiast kurde poczekać, aż se zrobię, to on kurde od razu. Masakra, szybki jest. Dobra, nieważne. Mm. Nie no, mordo. Okej. Okay. Tego teksturpaka, tak jak mówiłem niedawno, dostaniecie na dniach. Nie no. Jak na razie nowy nick nie oddaję, ale to jest... To jest rozgrzewka, tak, to jest rozgrzewka. To tak naprawdę była rozgrzewka. Yy... Tak. Ta, nowy nick. Normalnie. Nie no, chciałem szybko pójść po kilof. Patrz to, patrz to. Bang, bang. Okej, nie jest źle. Dawajcie taką integrację robimy. Yy, ten. Napiszcie, komu kibicujecie, jeśli chodzi o nogę. Barcelona, yy, to piękno. Normalnie. I oczywiście reprezentacja Polski. Trzeba iść tam i zrobię takie, taką przeprawę ogólnie. Będę jak Vasco da Gama. Odwiedzę... Co on tam odwiedzał? Odwiedzał, odkrywał. Indie chyba, nie? Chyba Indie. Już nie pamiętam, kurde. Uczyliśmy się o... O jakimś Vasco da Gamie, kurde. Milion lat temu. Nie no, ze trzy lata temu. Ale ze mnie skoczek. Adam Małysz, sto dwa metry. Pewnie spytacie, czemu taki nick? Ym, ym, nie wiem. Jakoś ostatnio polubiłem Czechy. I tak chciałem coś, coś śmiesznego. Także, nie wiem, takie czeskie słoneczko, czeskie coś mi wyszło.
Ale mi, mi dzisiaj wychodzą T N T jumpy fajnie. Najmocniejszy item na Bedwars to mózg. Wie, wie, wiecie czemu? Ostatnio zauważyłem, że ym, sporo graczy go nie używa. Totalnie, jakby nie, nie wiedzieli, co to jest. Albo zapomnieli. Albo nie wiem. Robiliby wszystko, żeby nie użyć tego. No, kolego. Oh yeah. Ej, co jest? Skąd on się tam wziął? Także no, tak to wygląda z tym nickiem. Ty, scaffold. Okej. Yy, bardzo fajny cheater. Ty, ja go pokonam. Ten cheater nie ogarnia gierki. Lol. Dobra, ziomuś, ale czemu ty używasz czegoś takiego jak łuk? Kolego. Nie straciłeś jeszcze łóżka, ale... No już to zrobiłeś. Yy... Aha, kolego, no mogę z drugiej strony, nie? A tego to... Tego to nie przewidział! O kurde. Jego tam nie ma, nie? Nie ma, dobra. Zgiń dziesięć razy. Lol. Okej. Dobra, pa. Pago, pago. Ale zadymiasz. What are you doing? Masz most. No co ty robisz? Yy, czasem nie ogarniam.